Witam Państwa, Konrad Marek, 30 października, godzina 13:05. Zapraszam Państwa do rozmowy z indywidualnością, która swoimi pasjami zaraża cały świat. Osoba, która całe swoje życie poświęciła motoryzacji. Człowiek, dla którego zapach spalin nie jest obcy. Dzisiaj będziemy rozmawiać z pasjonatem sportów motorowych Michałem Żebrackim. Dzień dobry, Michale.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pierwsze pytanie, które chciałem Ci zadać, to jak zaczęła się Twoja przygoda z motoryzacją? Co Cię skłoniło, aby właśnie pójść tą drogą?
Zaczęło się skromnie, od jakichś motorynek, komarków. Potem to się rozwijało, mnie to osobiście bardzo wciągnęło. Inni, nie wiem, grali na komputerze, ja bawiłem się w garażu i w jakieś drobne naprawy. Potem przychodziły coraz lepsze sprzęty, coraz nowe doświadczenia i po prostu jakoś to się rozwijało, z czego jestem bardzo zadowolony.
Mhm, rozumiem. A skąd brałeś pieniądze na przecież motoryzacja to dość drogi sport?
No, motoryzacja, owszem, sport drogi. Na początku jakieś tam drobne pieniądze od rodziców, potem jakieś dorywcze prace i środki przeznaczało się po prostu na hobby.
Rozumiem. Czy to jest hobby, czy to jest coś, czym zarabiasz pieniądze?
No na razie hobby, jednak chciałbym kiedyś po prostu przerodzić to w coś więcej, jeżeli byłaby taka możliwość. To jest po prostu coś, co kocham i podejrzewam, że nigdy z tego nie zrezygnuję.
Rozumiem. A od jak dawna zajmuje się pan tym sportem?
No powiedzmy 2, 3 lat już tak na poważnie. Wcześniej to były takie jazdy powiedzmy po podwórku, a teraz już staram się po prostu występować w jakichś zawodach, tak po prostu dla rekreacji. Nie jest to żadne utrzymanie dla mnie, bo po prostu na te pieniądze się nie zarabia. Pieniądze do tego trzeba dokładać, bo jednak koszty są spore. Motocykl trzeba utrzymać i koszty są.
Czyli to jest po prostu pasja.
Na razie pasja.
Rozumiem. A czy nie zniechęcają pana urazy techniczne? Rozumiem, że połamane kości.
No, urazów było sporo, to jest tak jak na przykład w pływaniu elementem jest woda, tutaj elementem są urazy. Urazów było bardzo dużo, na przykład, nie wiem, złamane kości, nogi, ręce, obojczyk ostatnio. Ale każdy upadek motywuje do tego, aby być coraz lepszym i osobiście czekam, po każdym złamaniu czekam tylko, kiedy będę mógł znów wsiąść na motor i jeździć od nowa.
A czy mógłby pan opowiedzieć coś o swoich przypadkach?
No było tego trochę, sądzę, że więcej mam zdjęć rentgenowskich niż albumów ze zdjęciami prawdziwymi.
Nie przeraża to pana?
No ale jakoś nie.
I ostatnie pytanie, które chciałbym panu dzisiaj zadać, to jakie plany wiąże pan z tym sportem?
No jeżeli by była kiedyś taka możliwość, chciałbym po prostu występować profesjonalnie. Jeżeli by była taka możliwość, po prostu dla mnie to jest coś cudownego. I taka rada dla wszystkich, jeżeli po prostu macie możliwość uczynienia pracy z tego, co kochacie, zróbcie to, a będziecie najszczęśliwsi na świecie.
Dziękuję. Naszym gościem był Michał Żebracki, człowiek z pasją.